To już 81. poznańska piesza pielgrzymka na Jasną Górę, podczas której pątnicy w 21 grupach przemierzyli ponad 300 kilometrów, aby spotkać się z Bogiem w Częstochowie.
W tym roku w poznańskiej pieszej pielgrzymce na Jasną Górę udział wzięło 1730 osób i to jest prawie 300 osób mniej niż w roku ubiegłym. Towarzyszyło nam hasło nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, czyli dokładnie to samo hasło, które w tym roku jest hasłem duszpasterskim w Polsce.
No to jest praktycznie hasło całego programu tegorocznego duszpasterskiego dla Kościoła katolickiego w Polsce. Dlatego bardzo słusznie, że pielgrzymka wzięła to hasło i uczyniła swoim, bo to jest wezwanie, od którego zaczyna się cała działalność Jezusowa i właściwie streszczenie całej działalności Pana Jezusa. Do tego ona miała koniec końców doprowadzić, czyli z powrotem ludzi wprowadzić na tą prostą drogę, to znaczy wprowadzić w Chrystusa.
Pielgrzymi ofiarowali swoją modlitwę i wędrówkę za archidiecezję poznańską i cały Kościół w Polsce, choć osobiste intencje były różne.
Była to intencja dziękczynna i zarazem też błagalna w intencji mojej rodziny, mojej żony, córki, mojej mamy, teściowych, teściów. Także było co nieść na plecach, ten bagaż intencji był pełen.
No przede wszystkim o zdrowie dla rodziny. To była moja taka główna intencja, podczas której też ofiarowałam moje cierpienie, ból i myślę, że będzie teraz dobrze.
Oficjalnym początkiem pielgrzymki była msza święta sprawowana w katedrze w Poznaniu pod przewodnictwem arcybiskupa Stanisława Gądeckiego. 15 lipca metropolita poznański był na Jasnej Górze, aby powitać przybyłych.
Ja się cieszę z tego, że ci młodzi z taką wielką ochotą z różnych miejsc diecezji podejmują to pielgrzymowanie, że to jest coraz bardziej młodzieżowa pielgrzymka, że prawie te 2000 ludzi przychodzi. A drugie dobro, jakie się wydobywa, to i to, które polega na przyjeździe właśnie ich krewnych, rodzin, parafii, tutaj na ich powitanie, przez co pielgrzymka rozszerza się i nie tylko polega na przyjściu, powiedzmy, tych pieszych pielgrzymów, ale także na pielgrzymce duchowej i potem po trzecie też na przybyciu tych grup, które tutaj widzimy właśnie w tej chwili, oczekujące na powitanie tych pielgrzymów nadchodzących.
Sił wędrującym dodawał tegoroczny patron pielgrzymów, święty Augustyn. Czy radość i pogoda ducha na długim, kilkudniowym szlaku dopisały, a pogoda nie stwarzała problemów?
No, atmosfera jest naprawdę cudowna. Ja akurat wędruję z grupą 19 i idziemy dokładnie 8 dni, ale to, ile się przez ten czas wydarzy, to przechodzi najśmielsze oczekiwania i z pewnością każdemu to polecam.
Atmosfera cudowna, inaczej nie można tego określić. To jest niezwykłe przeżycie, bardzo mocne duchowe przeżycie, ale także te przeżycia fizyczne, takie czysto ludzkie, które też stanowią o wyjątkowości i niepowtarzalności pielgrzymki, zwłaszcza na pielgrzymki poznańskiej, a jeszcze dokładniej grupy 17, w której miałem przyjemność i szczęście i radość pielgrzymować w tym roku.
A co z tymi, którzy z jakichś powodów nie mogli uczestniczyć w pielgrzymce? Czy mieli możliwość w inny sposób doświadczyć tego duchowego przeżycia?
Proponujemy już od wielu lat tak zwane duchowe pielgrzymowanie. Polega to na tym, że w kościołach stacyjnych Poznania codziennie w innym kościele spotykają się ci pielgrzymi, pątnicy. Bardzo często to są ci, którzy kiedyś właśnie pielgrzymowali i tam podczas Eucharystii także przeżywają te wszystkie nauczania, konferencje, tą samą intencję dnia. Także maksymalnie, jak jest to możliwe, nam tutaj także towarzyszą.